Cześć, zmieniliśmy dzisiaj miejsce nagrań. Jestem w gabinecie Julki. Jestem dzisiaj w roli redaktora, Bartka nie ma. Jest ze mną Julka Jeżewska-Mazur, która jest fizjoterapeutą kobiecym. Cześć Julka.
Cześć, witam wszystkich serdecznie.
Julka, powiedz parę słów o sobie. Czym się różni fizjoterapeuta kobiecy od takiego klasycznego fizjoterapeuty?
Ja jestem fizjoterapeutą uroginekologicznym. W fizjoterapii mamy jakby takie swoje specjalizacje i jak, tak jak jest fizjoterapia ortopedyczna, neurologiczna, specjalizacja fizjoterapii dziecięcej, tak ja jestem uroginekologiczna. Fizjoterapeuta uroginekologiczny zajmuje się przede wszystkim sprawami, sprawami kobiecymi. W czasie, zajmuje się kobietą w czasie okołoporodowym, czyli przed ciążą, w czasie ciąży, po porodzie. No i wszelakimi dolegliwościami takimi stricte kobiecymi. Także y, przychodzą do mnie kobiety zarówno z bolesnymi miesiączkami, z bolesnymi stosunkami, e, z, w ciąży, z bólami e, wszelakimi od strony e, aparatu ruchu, od strony miednicy, kręgosłupa, bioder, e, ale również e, właśnie kobiety po ciąży, które mają problemy chociażby z powrotem do formy po ciąży, albo z tak zwanym rozejściem mięśnia prostego brzucha, albo z, w celu mobilizacji blizny po cesarce. Także tych e, takich spraw kobiecych, którymi ja się zajmuję, jest bardzo dużo. Natomiast mam nadzieję, że tak w miarę troszkę przybliżyłam w skrócie to, co, czym ja się zajmuję.
No moja obecność tutaj jest dzisiaj nieprzypadkowa, jak pewnie widać, i to nie są nadprogramowe kilogramy po świętach. Ja jestem w ciąży i dzisiaj też będziemy mówić o tym przygotowaniu do ciąży. I właśnie Julka, pytanie. Czy jest możliwość w ogóle przygotowania się do ciąży? Przygotowania ciała do ciąży?
Tak, jak najbardziej można przygotować ciało do ciąży. E, Można przygotować aparat mięśniowy, więzadłowy, aparat ruchu.
Dobra, skoro wiemy, że można przygotować się do ciąży, to czy jest jakiś czas Twoim zdaniem, kiedy powinniśmy zacząć te przygotowania? Kiedy powinnyśmy, tak właściwie?
Myślę, że jakiegoś takiego określonego czasu nie ma. Jeżeli już zaplanujemy sobie, że chcemy zajść w ciążę, już rozpoczynamy jakby właśnie współżycie w tym kierunku, tak?
Starania.
Starania, nie lubię tego słowa starania, ale, ale okej, to można już zacząć myśleć o tym, żeby na przykład aktywność fizyczną, treningi ukierunkowywać nie tylko pod kątem takiego wzmacniania, rzeźbienia sylwetki, poprawiania kondycji, ale również myśleć o rozluźnianiu, relaksacji, ćwiczeń mięśni dna miednicy i tak dalej.
A czy jest jakaś grupa kobiet, która powinna szczególnie zwrócić uwagę na właśnie to przygotowanie mm, do ciąży, o którym wcześniej wspomniałaś?
Myślę, że właśnie takie kobiety sportsmenki, mocno właśnie takie fitnessowe, e, dziewczyny, które dużo trenują, wykonują dużo mocnych treningów, e, mają e, bardzo duży procent tkanki mięśniowej, mało tkanki tłuszczowej e, i te mięśnie są takie e, mocne, zbite e, i jest w takich e, ciałach jest mało elastyczności e, i właśnie takie kobiety powinny najbardziej na to zwrócić uwagę wbrew pozorom.
Poproszę.
To wydawałoby się, że
Właśnie zaskakujące, bo zazwyczaj się mówi właśnie, no nawet ja to często słyszę, a ty jesteś wysportowana, to bez problemu urodzisz, to szybko ci pójdzie. A tu się właśnie okazuje, że jednak z twojej perspektywy, z perspektywy specjalisty w tym temacie, okazuje się, że jednak nie do końca.
e, zarówno z perspektywy specjalisty, jak i z perspektywy swojej własnej, swojego własnego doświadczenia. Ja byłam e, osobą, w momencie, kiedy zaszłam w pierwszą ciążę, byłam osobą mocno trenującą, byłam instruktorem fitness, więc miałam e, kilka godzin zajęć fitnessowych e, dziennie. I właśnie tak jak Tobie mówią teraz, tak mi kiedyś mówili, że a Ty jesteś wysportowana, masz kondycję, to na pewno ten poród w ogóle u Ciebie to będzie o tak. A właśnie zupełnie jest odwrotnie. W momencie, kiedy zwracamy uwagę, kiedy robimy dużo tych treningów właśnie takich, e, takich moc, mocnych, wymagających od nas e, kondycyjnych, to to ciało w ogóle nie jest przygotowane do porodu naturalnego e, i wręcz, wręcz można powiedzieć jest, e, te treningi przeszkadzają w, właśnie w, w tym przygotowaniu i w tym naturalnym urodzeniu. I często jest taki w ogóle mit, że poród to maraton, no nie? I trzeba się przygotowywać do porodu, trzeba, bo, bo to tak jakbyś przebiegła maraton, więc musisz popracować nad swoją kondycją. E, nieważne, nie musisz mieć dobrej kondycji, to zupełnie nie o to chodzi, tak? E, I teraz właśnie z moich zarówno pacjentek, jak i znajomych, jak i właśnie, właśnie ja też jestem tym przykładem, kobiety, które albo jakieś sportsmenki trenujące jakąś daną dyscyplinę sportu, albo właśnie fitnesski, e, mają najczęściej albo ciężkie porody, albo porody w ogóle zakończone cesarskim cięciem.
Jestem przerażona. <laughs> Ta rozmowa miała mnie pocieszyć i wiesz, mi dać jakieś troszkę pozytywnego myślenia, a teraz <laughs> chcę wyjść, bo właśnie myślałam, że u mnie, u mnie będzie tak właśnie, tak jak mówisz, że wszyscy to mówią, nie? Właśnie, że a, urodzisz od tako i, i będzie bez problemu.
Bardzo dużo, ale to jest bardzo ważne, bo bardzo dużo dziewczyn właśnie tak myśli i ja mam również w swoim e, Wśród swoich pacjentek, ale również wśród, wśród swoich znajomych ciągle właśnie ten trend, to myślenie, że no jak się przygotujesz, jak, to się, jak się przygotowywujesz do ciąży? A wiesz, ja bardzo dużo chodzę, bardzo dużo spaceruję, ćwiczę, wykonuję sobie tutaj treningi z tą i z tą instruktorką z YouTube'a. No i właśnie, a mówię, no dobrze, no ale pod kątem coś rozluźnienia, rozluźnienia mięśni na miednicy, jakaś relaksacja, jakieś oddechy, ćwiczenia oddechowe. No ale po co? Ale po co? Przecież ja mam tutaj, ja mam kondycję, ja tutaj na pewno dobrze urodzę. Także jest cały czas to myślenie, jest cały czas taki, można powiedzieć, mit, yy, który właśnie yy, no, zmyla nas, tak? Wprowadza takie troszeczkę w błędne myślenie yy, i później niestety na yy, porodzie yy, jest takie rozczarowanie i jest taki, taki szok, że ej, ale to nie o to chyba jednak chodzi w tym porodzie, tak? To ja tu nie potrzebuję jednak tej kondycji, tylko zupełnie czego innego.
A czy Twoim zdaniem są jakieś ćwiczenia, czy są treningi, które można wykonywać samemu w domu, czy raczej wskazane jest wykonywanie tych ćwiczeń i przygotowanie pod kątem, pod okiem specjalisty?
Ja jestem zwolenniczką wykonywania treningów pod okiem trenera, tak? Pod okiem specjalisty, dlatego że w trakcie wykonywania ćwiczeń mamy cały czas kontrolę tego, czy dobrze napinamy bądź rozluźniamy dany mięsień, tak? Natomiast no, nasze obecne czasy pokazały, że te treningi online są wręcz niezbędne, tak? Nie, nie mamy takiego dostępu do treningów z, takich z trenerem, z, pers- z trenerem personalnym, bądź z fizjoterapeutą, bądź właśnie zajęcia grupowe, gdzie też instruktor może podejść do każdej uczestniczki i poprawić to napięcie, bądź pozycję, bądź właśnie skorygować postawę. Natomiast te treningi właśnie samodzielne w domu, jeżeli jest dobrze poprowadzony instruktaż i y, trener y, zwraca uwagę na szczegóły, szczególiki, a osoba, która jest po drugiej stronie, tak, czyli ogląda ten trening, słucha tych wskazówek i faktycznie y, stara się poprawiać te elementy, na które y, zwracamy uwagę jako instruktorzy, to jest to możliwe i można też ćwiczyć samodzielnie w domu.
Super, bo to jest cenna wskazówka właśnie, w-, szczególnie w obecnych czasach. A czy powiedz mi, jak to jest? Czy konsultacja takiego fizjoterapeuty kobiecego powinna być z taką częstotliwością dla kobiet w ciąży, jaka są na przykład wizyty u ginekologa? Czy powinno się te konsultacje wykonywać regularnie, czy wystarczy spotkać się jednorazowo i, i to jest wystarczające?
To wszystko zależy od kobiety. Ja najczęściej umawiam się raz na trymestr, tak, z dziewczynami. W każdym trymestrze zadaję jakby troszeczkę inną pracę domową, taką dla, dla, dla kobiety, żeby wykonywała sama w domu.
Co trymestr się, można powiedzieć, zmienia. Natomiast tak, jeżeli są pacjentki na przykład z bólami, tak, jeżeli mają jakieś dolegliwości, no to umawiamy się częściej, bo one potrzebują przyjść częściej, no żeby właśnie te napięte struktury rozluźnić, tak? Często mają e, przykładowo rozejście spojenia łonowego, które również daje e, takie bardzo no, nieprzyjemne, tak, objawy i też z tym pracujemy. E, często korzystają pacjentki z tak zwanego kinezjotapingu, który również w ciąży pomaga, odciąża troszeczkę te mięśnie i jest to zdecydowanie wtedy więcej tych spotkań. Natomiast są też takie pacjentki, które zgłaszają się dopiero w trzecim trymestrze, tak, czyli już właściwie na tym ostatnim etapie ciąży. I tutaj też jest różnie. Jeżeli się okaże, że jest taka pacjentka, która naprawdę jest wszystko w porządku, nie ma napięć w, za dużo, widać, że umie się rozluźniać, bardzo ładnie pracuje, ma dużą świadomość ciała, ma dużą świadomość tych mięśni dna miednicy, między innymi, pięknie oddycha, łatwo się tego wszystkiego uczy, no to wystarczy jedna wizyta. Natomiast jeżeli widzę, że no jest tu jakaś trudność, tak, że ta, ta pacjentka nie potrafi się jakby skontaktować ze swoim ciałem, to potrzebuje więcej spotkań, żeby się jakby właśnie od nowa nauczyć, od nowa słuchać swojego ciała, na, na, od nowa nauczyć się prawidłowego oddechu.
Słuchać swojego ciała.
Mówię celowo od nowa, ponieważ rodzi, jako dzieci rodzimy się z prawidłowym oddechem, tylko później w trakcie y, życia, tak, ten oddech za, za, za ten, za, zaburzony jest.
Szczególnie my kobiety oddychamy piersiowo, a mężczyźni przeponowo, nie?
Nie lubię tego słowa oddechu przeponowego, <laughs> ale to już jakby na oddzielny, <laughs> na oddzielny, tak, na oddzielny, na oddzielny temat jest to zupełnie, no to też jest taki troszeczkę mit, że kobiety piersiowo, mężczyźni przeponowo.
Wrócimy do tego tematu.
Wszyscy oddychamy jakby takim oddechem mieszanym, natomiast bardzo wiele osób ma ten oddech z ograniczoną przeponą, bo przepona często podczas kiedy jest napięta, jest w restrykcji i nie wykonuje prawidłowo tej swojej pracy i wtedy ten oddech jest niepełny i chodzimy niedotlenieni. I kobiety w ciąży zwłaszcza, bo mają najbardziej napiętą przeponę i mają najbardziej utrudnione to, tak.
Utrudnione, tak. Najważniejsze pytanie. Czy z pomocą fizjoterapeuty kobiecego, z pomocą ćwiczeń jesteśmy w stanie przygotować się do porodu naturalnego siłami, natu- siłami natury, żeby sobie ten poród ułatwić?
E, Jak najbardziej, tak. <laughs> Także masz jeszcze bardzo duże szanse, żeby pięknie popracować ze swoim ciałem. I na czym to polega? Przede wszystkim pracujemy z oddechem, tak? Samo, sama nauka oddechu pomaga już pewnym strukturom się rozluźnić, tak? Kolejna rzecz, praca z mięśniami dna miednicy i to nie jest trening w sensie sto powtórzeń dziennie zaciśnij. Mnie tak uczono kiedyś, jak jeszcze właśnie w te dziesięć lat temu, Kiedy ja się przygotowywałam do porodu naturalnego, przygotowywałam w cudzysłowie, bo tak naprawdę nie przygotowałam się, tak? To było właśnie wręcz no, w drugą stronę, czyli uczymy się tego prawidłowego rozluźniania mięśni dna miednicy, tak? Mięśnie, więzadła, które są pospinane, możemy rozluźnić. Możemy się w ogóle nauczyć przyjmowania pozycji wertykalnych, tak zwanych, tak, w trakcie porodu, które będą nam ułatwiały wstawianie się dziecka w kanał rodny. Można się nauczyć oddechu, który wspomaga naszą macicę w trakcie skurczu porodowego i który również no właśnie pomaga dzieciątku się przepchnąć, tak, do, do, do wyjścia. Więc jest tych ćwiczeń i tych metod przygotowawczych bardzo dużo. Tylko trzeba je znać i trzeba umieć z nich korzystać.
Tym pytaniem po prostu to była wisienka na torcie, bo mnie uspokoiłaś, ja już nic więcej nie potrzebuję, <laughs> tak naprawdę tylko teraz ćwiczyć. Dziękuję Ci bardzo za, za te parę słów otuchy.
Dziękuję również.
<laughs> Na dzisiaj to tyle. Dziękujemy bardzo. Była dzisiaj ze mną Julka Jeżewska-Mazur, która jest fizjoterapeutą kobiecym. Zapraszamy do Julki. Pamiętaj o subskrypcji naszego kanału i widzimy się w następnym odcinku.